Lata dziewięćdziesiąte były złotą erą gier strategicznych. Ten rodzaj produkcji dostarczał masę frajdy, niezależnie od tego, czy mogliśmy kontrolować wielkie armie, życie pojedynczych awatarów, czy budowaliśmy nowoczesne metropolie, czy nawet wcielaliśmy się w rolę bóstwa. W całym tym bogatym zbiorze znajdowała się jednak pewna luka. Pochodzący z Niemiec Volker Wertich, natchniony takimi produkcjami jak Populous, SimCity oraz Little Computer People, wpadł na pomysł stworzenia fuzji strategii czasu rzeczywistego z City Builderem i tak w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim na scenę wszedł on, cały na stalowo. Jak wspomina sam Volker, pomysł na The Settlers przyszedł mu do głowy, kiedy oglądał pierwsze dostępne w prasie screeny z gry Populous. W jego głowie wytworzyło się pewne wyobrażenie tego, jak gra mogłaby się prezentować. Ten pomysł dał jednak właśnie początek Settlersom. Volker, będący zarówno programistą, jak i projektantem, zasiadł do pisania kodu. Wertichowi zależało na stworzeniu gry, która w niespotykany dotąd sposób miałaby realistycznie bazować na zasadzie popytu i podaży. Zamiast wydawać rozkazy pojedynczym poddanym, gracz miałby raczej zarządzać wszystkim z góry. Zlecać wznoszenie poszczególnych budynków i łączyć je ze sobą siecią dróg, tak by stworzyć optymalny łańcuch zaopatrzenia napędzający rozwijające się królestwo. Ze względu na kryjące się za taką ideą niuanse natury ekonomicznej, przekucie tego pomysłu na grę w działający już kod zajęło Volkerowi cały rok. I dopiero kiedy cała ta kodowa baza była już gotowa, rozpoczęto pracę nad warstwą graficzną produkcji. Wszystko szło jednak zgodnie z planem, jak w dobrze naoliwionej maszynie, i specyficzna strategia ekonomiczna nabierała wreszcie kształtów. Urokliwa i jak na tamte czasy pełna szczegółów grafika była jednocześnie bardzo czytelna. Widzieliśmy jak na dłoni zarówno naszych pracowitych poddanych, jak i wszelkie potencjalne problemy z zaopatrzeniem. Imponującą robotę zrobił tu Christoph Werner, gdyż z założenia w Settlersach mieliśmy mieć dwadzieścia różnych profesji oraz pięć rodzajów żołnierzy, a zadaniem grafika było nadanie każdemu z tych osadników swojej własnej unikatowej twarzy. Miejmy na uwadze, że twarz musiała składać się z dwudziestu pięciu pikseli, a wszystko to musi być czytelne, tak by gracz od razu widział, czy ma do czynienia z drwalem, piekarzem, górnikiem czy zwykłym tragarzem. Ważnym elementem tej dość złożonej strategii było także odciążenie gracza od niepotrzebnego mikrozarządzania. Król wszak nie musi ręcznie zajmować się każdym pojedynczym kamieniem czy workiem mąki. W wywiadzie opublikowanym na łamach magazynu The One z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku ciekawie mówi o tym Stefan Piasecki, czyli osoba niejako nadzorująca cały projekt. Wszystko, czego nie robi gracz, musi zrobić za niego komputer. W skrócie, musisz stworzyć komputerowego gracza, który będzie pomagał temu ludzkiemu. Gra zaskarbiła sobie uznanie krytyków oraz samych graczy, tworząc swoją własną niszę na polu gier strategicznych. Chwalono relaksującą przyjemność, jaką dawało obserwowanie naszego stale rozrastającego się królestwa, doceniając także urokliwą szatę graficzną oraz dopracowanie technologiczne. Proces testowania gry przed premierą zrodził u jednego z ówczesnych testerów, Thomasa Hausera, całkiem niczego sobie listę sugestii i poprawek. Tych ostatecznie w życie nie udało się już wprowadzić, bo gra była już na ukończeniu, ale Thomasowi nie dawało to spokoju do tego stopnia, że zgłosił się do szefa Blue Byte, na co ku jego zaskoczeniu dostał odpowiedź: dobra, zrób to. I tak oto oficjalnie rozpoczęły się prace nad The Settlers dwa, grą, która dla wielu po dziś dzień jest najlepszą odsłoną serii. W skład dwunastoosobowego zespołu nie wchodził już jednak Volker, który, jak sam przyznał, po dwóch latach pracy nad pierwowzorem miałem już na jakiś czas dosyć patrzenia na małe ludziki. Twórcy uznali, że sam rdzeń rozgrywki sprawdzał się na tyle dobrze, że nie ma co zbytnio w niego ingerować, a zamiast tego skupić się na poprawieniu szaty graficznej, rozbudowie drzewka ekonomicznego i ogólnym postawieniu na strategię więcej i bardziej. W efekcie gra prezentowała się jeszcze bardziej malowniczo niż poprzedniczka, a świat przedstawiony wydawał się jeszcze bardziej tętnić życiem. Charakterystyczne dla Settlersów raczej niespieszne tempo zostało tu jednak dalej zachowane, więc gra na jednej mapie wciąż mogła trwać parę ładnych godzin. Sporo dobrej zabawy dostarczał również tryb gry dowolnej, gdzie mogliśmy już swobodnie wybrać sobie mapę, jedną z czterech cywilizacji i liczbę komputerowych przeciwników. Ciekawym twistem była nawet opcja gry w lokalnym multiplayerze i to na jednym ekranie w trybie split screen, bo gra rozpoznawała, kiedy do naszego komputera podpinaliśmy drugą myszkę. Lokalny multiplayer był już w jedynce, ale drugi gracz musiał wtedy grać na klawiaturze. Gra zdobywała fenomenalne oceny, za którymi poszły świetne wyniki sprzedaży. Blisko sześćset tysięcy kopii w okolicy maja dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli mniej więcej dwa lata po premierze. The Settlers dwa był spektakularnym sukcesem. Mimo usilnych prób zrobienia gry idealnej, Hauser wciąż po latach zarzucał sobie niewystarczające dopracowanie pewnych elementów. Jako pierwszy przykład podał system pomocy, który jego zdaniem właściwie nie istniał. Innym elementem, który po latach wciąż śnił się Hauserowi po nocach, był cały system zarządzania jednostkami morskimi i koloniami. Sam pomysł na wprowadzenie tego do gry był świetny i wysłanie pierwszego okrętu ekspedycyjnego na sąsiednią wyspę to jedno z moich najwcześniejszych wspomnień związanych z grami wideo. Wciąż Wywołać entuzjazm u dziecka jest dosyć łatwo, a dziś z perspektywy czasu nie sposób się nie zgodzić, że działało to wszystko faktycznie chaotycznie. I był to jeden z najczęściej pojawiających się komentarzy u graczy, których Blue Byte prosiło o informację zwrotną, gdy rozważało rozpoczęcie prac nad częścią trzecią. A część trzecia powstać po prostu musiała. A jakże? Nawet jeśli Blue Byte pierwotnie tego jeszcze nie wiedział.
W minionych wiekach, kiedy Panteon był jeszcze siedzibą różnych bogów, stała tam świątynia. Świątynia poświęcona nieznanemu stwórcy wszystkich bogów. Było to miejsce otoczone wielkim poważaniem.
Sukces dwójki mówił jednak sam za siebie i tym razem po solidnym odpoczynku do prac nad grą wrócił sam Volker Wertich. Po raz kolejny w kontekście samych mechanik postawiono raczej na ewolucję niż rewolucję i gra nadal siedziała sobie w przytulnej, ekonomicznej niszy, jednak nie zabrakło tu wciąż pewnych dość znaczących zmian. Drogi, które w poprzednich częściach stawiało się samodzielnie, tak by dążyć do optymalizacji, tu powstawały już zupełnie automatycznie. Gracz jedynie wskazywał, gdzie należy wznieść budynki. Z kolei większy nacisk położono tym razem na zarządzanie armią, gdzie w poprzedniczkach możliwości były bardzo ograniczone, tak tu settlersi upodabniali się do klasycznych R T S-ów i każdym żołnierzem dowodziliśmy niezależnie. Kolejną sporą nowością był system manny. Każda z trzech cywilizacji podstawowej wersji gry miała bowiem patronujące jej bóstwo, którego przychylność mogliśmy wykorzystać, poprawiając siłę naszych żołnierzy, czy na przykład zesłaniem na przeciwnika kuli ognia. Pełnoprawna kampania fabularna z rysowanymi ręcznie cutscenkami oraz pojawienie się pełnoprawnego trybu multiplayer pomogły trzecim Settlersom odnieść finansowy sukces. W recenzjach jednak coraz częściej pojawiały się głosy, że mimo że wciąż da się czerpać z gry sporo frajdy, tak serii zaczyna powoli brakować innowacji. Pamiętajmy, że mamy już rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, więc gracze mogli już ogrywać pierwsze Age of Empires, Anno tysiąc sześćset dwa czy Warcraft dwa, więc robiło się dosyć tłoczno, a produkcje konkurencji zbierały miażdżąco dobre recenzje. Większy nacisk produkcji kładziony na aspekt militarny tylko unaocznił, że na rynku są już gry, które robią to o niebo lepiej. Warto tutaj w ramach ciekawostki wspomnieć o kreatywnych zabezpieczeniach antypirackich. Jeśli komuś przyszło do głowy zdobyć nielegalną kopię gry, ta uruchamiała się po instalacji bez żadnego problemu. Gorzej było, kiedy kuźnie, zamiast napędzających naszą zbrojeniówkę sztabek żelaza, opuszczały prosiaki. Nowo posadzone drzewa nie rosły, manny nie przybywało, a towary umieszczone w magazynach znikały. Do dziś pozostaje to jednym z najbardziej kreatywnych rozwiązań, choć rzekomo dotykało także niektórych uczciwych graczy.
I jeśli możliwe jest wskazanie miejsca na osi czasu, gdzie rozpoczęły się problemy serii, to wskazałbym właśnie ten moment. The Settlers było już serią rozpoznawalną na całym świecie, szalenie popularną w samej Europie, więc nic dziwnego, że Blue Byte chciało iść za ciosem i wydać kolejną część. Volker Wertich tym razem znów nie brał udziału w pracy. Jak sam wspomina, Blue Byte zależało wypuścić grę w święta Bożego Narodzenia dwutysięcznego roku, co było moim zdaniem terminem niemożliwym do dotrzymania, jeśli chciało się stworzyć wartościową produkcję. Historia pokazuje, że były to niestety prorocze słowa. Zespół deweloperów po raz kolejny dołożył wszelkich starań, by posłuchać głosów graczy i ich uwag co do trzeciej części. Należało koniecznie utemperować aspekt zarządzania armią i mocniejszy akcent skierować ponownie na ekonomię. Poniekąd się to udało i w kampanii cywilizacje Rzymian, Wikingów i Majów jednoczą siły, by pokonać złowrogiego Morbusa. Tu jednak zwycięstwo można odnieść jedynie odpowiednio balansując siłami militarnymi, jak i wydajną gospodarką. A żeby odbić skażone tereny, należy na nowo zasadzić tam rośliny. Pomysł był ciekawy, jednak niestety nie wystarczył, by dorównać poprzedniczkom, zwłaszcza że poprzeczka była zawieszona naprawdę, naprawdę wysoko. Problemy można było zwęszyć już w momencie, gdy Blue Byte odwołało otwarte beta testy gry zaplanowane na listopad roku dwutysięcznego. Niedługo potem przesunięto już samą premierę na styczeń dwa tysiące pierwszego. Na tym jednak nie koniec był zawirowań wokół czwartych Settlersów. W styczniu, niedługo przed premierą gry, Blue Byte zostało przejęte przez Ubisoft. Gra trafiła na niemiecki rynek czternastego lutego, przy czym jej stan techniczny nie pozwalał wielu graczom na cieszenie się rozgrywką, nawet mimo faktu, że już w dniu premiery na posiadaczy gry czekała pierwsza łatka. Ta naprawiała część problemów, lecz wywoływała jeszcze kolejne. Reszta Europy ujrzała Settlers cztery na półkach sklepowych dopiero pod koniec marca. Recenzje były umiarkowanie pozytywne. Narzekano głównie na stosunkowo niewielkie różnice względem części trzeciej. Z punktu widzenia finansowego również nie było na co narzekać. Do sierpnia dwa tysiące drugiego roku w samych tylko Niemczech gra znalazła się na półkach ponad trzystu tysięcy graczy. Nie zrozumcie mnie źle. Gra nie była kaszaną, to nie jest ta gra, która doprowadziła do upadku znanej serii. Settlers cztery wciąż ma do dziś sporą rzeszę fanów, a niektórzy uważają nawet, że jest to najlepsza odsłona serii. Było już jednak czuć, że esencja uroku Settlersów zaczyna się powoli rozcieńczać. I wbrew temu, co mówią homeopaci, to nie mogło wyjść osadnikom na dobre. Zmieniały się także czasy i same gusta graczy. Czy na rynku było jeszcze miejsce dla starych, dobrych Settlersów? Na odpowiedź przyszło nam czekać aż do roku dwa tysiące czwartego. Blue Byte już teraz pod wodzą Ubisoftu doszło do wniosku, że należy dokonać już nie tyle delikatnych renowacji serii i zamiast tego puszczono z dymem wszystko, ostrzelano pogorzelisko z ciężkiej artylerii, posypano solą i na tym miejscu położono fundamenty pod nowe, teraz już w pełni trójwymiarowe Settlersy.
I cóż, The Settlers Dziedzictwo Królów nie jest po raz kolejny złą grą. Jednak z serią The Settlers ma tyle wspólnego, że równie dobrze mógłbym teraz mówić o The Settlers Wyścigi Rydwanów. Ale wracając, Dziedzictwo Królów jest tym, co rozumiemy powszechnie przez R T S-a. Do tego bardzo silnie stara się być poważne i patetyczne. Widać w tym podejściu próbę mocniejszego wybicia się na rynku amerykańskim. Dotychczas seria królowała w Europie. Zmianą settingu próbowano uczynić grę bardziej uniwersalną. Słyszeliście kiedyś o tak zwanym statku Tezeusza? Czy jeśli stopniowo wymienimy wszystkie elementy jakiegoś obiektu na nowe, to czy pozostaje on nadal tym samym obiektem? To samo pytanie można zadać i tu. Czy to dalej The Settlers, jeśli gra się w niego zupełnie inaczej? Nie mówię, że zmiany są złe, wręcz przeciwnie, seria bardzo ich potrzebowała na tym nowym rynku i zupełnie innej dynamice. Nie budujemy tu już klasycznych osad, a zamiast tego większy nacisk znów położony jest na dowodzenie siłami zbrojnymi, a w kampanii pomagamy niejakiemu Dario, nie, nie temu Dario, odzyskać należące mu się królestwo. Brzmi szablonowo i jest szablonowe. Jasne, umówmy się, Settlersi nigdy nie mieli wybitnej fabuły, ale też nigdy nie udawali, że dla fabuły właśnie się w nich gra. Jest to wciąż kompetentna gra, ale rozbudowanej ekonomii szukać tu można ze świecą. Jak to powiedział imiennik głównego bohatera gry,
No i nie podobasz mi się.
Yy, Kuba, do wyjazdem, idź.
Nie podobasz mi się, kochaneczku.
Wejdź już.
Dziedzictwu Królów zabrakło swojej własnej tożsamości względem innych gier na rynku, a przygłupia sztuczna inteligencja na pewno nie pomogła, co do czego zgodni byli krytycy, wystawiając grze opinie tak mocno mieszane, że James Bond na pewno nie byłby zadowolony. Do samego dwa tysiące szóstego roku sprzedano jednak ponad pięćset tysięcy kopii gry, z tego trzysta pięćdziesiąt tysięcy w samych Niemczech. To wciąż pokazywało, jak mocna była to marka. Następnie w roku dwa tysiące siódmym przyszła pora na kolejną główną część właściwej serii The Settlers – Narodziny Królestwa. Po raz kolejny twierdzono, że twórcy chcą czerpać z najlepszych elementów serii i chcą utrzymać ducha Settlersów żywego. Z powrotem dużego znaczenia nabrały systemy dróg, ekspansja militarna przez zajmowanie budynków znane z pierwszych części odsłon, ale także system podatków czy postaci bohaterów z dziedzictwa królów. Konsensus wśród recenzentów był taki, że Narodziny Królestwa nie dorównywały najlepszym częściom serii, ale była to wciąż gra lepsza od poprzedniczki. Wybiórcze wybieranie poszczególnych elementów i sklejanie tego wszystkiego w jednego potwora Frankensteina niestety nie wyszło grze na dobre i wciąż warstwa ekonomiczna była płaska jak ziemia w najśmielszych snach płaskoziemców. Producent Benedict Grindel stwierdził w jednym z wywiadów, że musi przyznać, że przez część piątą i szóstą Settlersi stracili sporo fanów. Mimo że potencjalne grono odbiorców bardzo się poszerzyło, wieloletni fani stracili zainteresowanie serią. Znowu, gra nie była absolutnie zła, tylko zwyczajnie, cóż, zwyczajna.
Rok dwa tysiące dziesiąty przyniósł nam Settlers siedem, Droga do Królestwa i to już całkiem interesująca pozycja. Nareszcie. Wreszcie udało się wykorzystać grafikę trzy D do stworzenia ciekawego stylu, który rzeczywiście pasował do znanych Settlersów. Do tego rzeczywiście nareszcie udało się odtworzyć sprawny i dosyć dobrze rozbudowany system ekonomii. Twórcy bardzo zmyślnie wkomponowali do gry system punktów zwycięstwa, dając graczowi wybór. Ten mógł skupić się na zwycięstwie militarnym, dążeniu do stworzenia potęgi ekonomicznej czy technologicznej. Gra była naprawdę przyjemna, zrozumiałe było wreszcie sygnowanie jej marką The Settlers. Żeby jednak nie było zbyt pięknie, całkiem sprawną i raczej ciepło przyjętą grę totalnie uwalono bezsensownymi zabezpieczeniami D R M, które wymagały stałego połączenia z internetem. A że serwery Ubisoftu miały w tym czasie renomę stabilności porównywalnej z panem Zdziśkiem spod monopolowego po pięciu piwach, to też gracze po prostu nie mogli grać w legalnie nabytą grę. Tego samego roku próbowano jeszcze bardziej wydoić biedną settlersową krowę i wrzucono na rynek przeglądarkowe The Settlers Online, która pod płaszczem znanej marki kryła perfidne mechaniki pay to win i inne paywalle. Ugh. I tak mija nam już ponad dekada bez jakiejkolwiek gry o Settlersach, mimo że pierwotnie takowa miała wyjść już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Widzieliśmy wideo z pre-alfy, potem informację o opóźnieniu na dwa tysiące dwudziesty rok, a potem informacja o przesunięciu premiery, jednak już bez konkretnego terminu. To nigdy nie wróży dobrze, chociaż jakaś tam nadzieja wciąż się tli. W dwa tysiące osiemnastym roku wypuszczono jeszcze także The Settlers History Collection, czyli zbiorcze wydanie wszystkich dotychczasowych gier wraz ze wszystkimi rozszerzeniami, których przecież nie brakowało. Warto się temu wydaniu przyjrzeć, zwłaszcza dlatego, że nieznacznie podrasowano tam pierwsze odsłony i przystosowano je do działania na nowoczesnych systemach operacyjnych i konfiguracjach sprzętowych. Cokolwiek by nie mówić, zawsze przyjemnie jest usiąść wygodnie w fotelu i móc poobserwować, jak uwijający się jak mrówki pikselowi osadnicy noszą deski, kamienie czy świeżo upieczone chleby. Jak wznoszą pomału kolejne budynki i odkrywają dziewicze tereny. Kowal uderza rytmicznie w kowadło, drwal ścina drzewa, a geolog robi. Jest w tym coś niesamowicie kojącego. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.